Cześć! Przed Tobą mega intensywna tabata, ale tylko 20-minutowa. Do dzisiejszej tabaty nie będziesz potrzebowała żadnego sprzętu. Jedno ćwiczenie robimy u góry, bardzo dynamiczne, jedno w podporze i jedno na uda i pośladki. Mamy przed sobą 4 tabaty, przypominam, w jednej tabacie mamy 3 ćwiczenia i każde ćwiczenie wykonujemy przez 20 sekund na 5 sekund przerwy i powtarzamy razy 4 rundy. Pamiętajcie, żeby w tabatach robić na maksa każde ćwiczenie, jak najwięcej, żeby nam się udało powtórzyć dane ćwiczenie. No to myślę, że jesteście rozgrzane i gotowe. Pokazuję pierwszą tabatę. Uwaga! Wyskok w górę, dół do deski, hop i góra na maksa. Drugie ćwiczenie, żeby troszeczkę odpocząć, jest zejście do planku na przedramionach i trzymamy. I trzecie ćwiczenie, uwaga, naprzemiennie zostajemy na przedramionach, hop, góra, dół. Jedna runda lewa noga, druga runda prawa noga i tak na przemian. 3, 2, 1, góra, lecimy. Raz, hop, wyskok, dół, wyskok, raz, dwa, raz, dwa, góra. Jeszcze 7 sekund, dawaj! Wyskok, ostatni raz. Świetnie. Przechodzimy od razu, uwaga, do podporu, trzymaj! Mocny brzuch, uwaga, ściągnięte łopatki, barki są nad łokciami i trzymasz! 9 sekund do końca. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. 5, 4, 3, 2, 1. Zostań, ściągnij łopatki i przygotuj się. Go! Dynamiczny ruch. Pamiętaj, że brzuch ma być napięty, żeby nie było wygięcia w odcinku lędźwiowym. Jedziesz. Raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze 6, 5, dawaj! 4, 3, 2, 1. Góra. Przed nami druga runda. Przygotuj się. Wyskok i do podporu. Góra. Hop. Wyskok. Raz, dwa, trzy. Hop. Dawaj, tempo, tempo.
Jeszcze. I 4, 3, 2 i luz. Pięknie. Zejście. Go. Trzymamy. Mocny brzuch, ściągnięte łopatki. Trzymasz. Spokojnie oddychasz. Nie puszczaj brzucha. Jeszcze, jeszcze. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Luz. Zostań w pozycji. Uwaga. Przygotuj drugą nogę. Go. Tempo, tempo dajesz. Wydech, wydech. Mocno, mocno, mocno pracuj. Raz, dwa, trzy. 10 sekund do końca. Połowa pierwszej tabaty za nami będzie. 5, 4, 3, 2, 1. Bardzo dobrze. Uwaga. Wyskok w górę, podpór. Wyskok. Góra. Bardzo dobrze. Hop. Hop. Tempo trzymaj. Jeszcze trochę. I 6, 5, 4, 3, 2. Luz. Idealnie. Do planku. I trzymamy. Mocny brzuch, trzymaj. Pośladki nisko. Przyciągaj pępek do kręgosłupa. I dycha. <coughs> Do końca. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zostań. Lewa noga, wracamy. Pięta do sufitu, palce w dół. Go! 2. Dawaj, dawaj, dawaj. Hop, hop. Jeszcze jedna runda. I pierwsza tabata poszła. Wydech, wydech, wydech. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze. 5, 4, 3, 2, 1. Góra. Ostatnia tabata. 3, 2, go. Wyskok. Do podporu. Mocny brzuch. Wyrzucaj nogi daleko w tył. Raz, dwa. Hop. Jeszcze. Pięknie. 5, 4, 3 i luz. Można się zmachać. Trzymamy. Dawaj. Mocny brzuch. Trzymaj. Ściągnięte łopatki. Barki są nad łokciami. Trzymasz. Tętno wysokie. 150. 6, 5, 4, 3, 2. Zmiana nogi.
3, 2, 1. Lecisz. Hop, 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 hop. Dawaj, dawaj, dawaj. Góra, góra, dół. Pamiętaj, zabezpiecz odcinek lędźwiowy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie. Pierwsza tabata za nami. Przed Tobą druga tabata. Pokazuję ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie będziemy zmieniać naprzemiennie w rundach. Lewa noga z przodu, prawa noga w tył. Przysiad, wyskok w górę. W drugiej rundzie zmieniamy nogę. Kolejne ćwiczenie, ściągnięte łopatki, mocny brzuch, hop. Dociągamy mocno łokieć do kolana, odpoczywamy. Przy trzecim ćwiczeniu połóż się na podłogę, stopy napięte, wypychamy mocno biodra, góra, zaciskamy uda i pośladki. 3, 2, 1, przygotuj się, góra, wyskok dynamicznie, hop, wyskok, wyskok, dawaj, hop, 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 świetnie, 5, 4, 3, 2, luz, zejście w dół, uwaga, deska, trzymaj, go, przyciągaj, wydech, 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 mocny brzuch, lecimy, raz, dwa, trzy, cztery, hop, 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 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie. Na plecy, stopy napięty, góra. Lecisz. Wydech. Mocno dociskaj. Nie odkładaj pośladków na matę. Lecimy, dawaj. Wydech. Wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop. 2, 1. Zmieniamy nogę teraz tutaj. Druga noga z przodu, prawa i wyskok. Hop. Pięknie. Dawaj. Hop. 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 Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. 3, 2 i luz. Mocno pracuje tutaj pośladek. Wracamy do deski. Lecisz. Przyciągnij. Przyciągnij. Hop. Hop.
Hop, hop. Dawaj, dawaj, tempo. Trzymaj razem ze mną. Mocny brzuch. 6, 5, 4, 3, 2. Na plecy. Połóż się. Stopy. Przygotuj. Zaciskaj. Tempo. Hop, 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 hop. Dawaj, dawaj. Pracujemy mocno. Wydech, wydech, wydech. Zaciskaj. Pięknie pośladki. Luz. Góra, góra, góra. Wracamy do lewej nogi z przodu. Wyskok porządnie. Hop, góra. Pracuj nad oddechem. Dawaj, jeszcze. Hop. Wyskok. Świetnie. 3, 2. Uuu. Bardzo dobrze. Przygotuj się. Deska, lecisz. Wydech, wydech, wydech. Hop, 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 hop. Dociągaj łokieć do kolana. Bardzo dobrze. Raz, 2, 3. Jeszcze. 3, 2, 1. Na plecy. Połóż się wygodnie. Pięty przygotowane. Lecimy. Hop, zaciśnij. Porządnie zaciskamy. Wydech, wydech, wydech. Raz, 2, 3, 4, jeszcze tylko 3, 2, 1. Teraz. Zmiana nogi. Ostatnie powtórzenie. Wyskok! W tempie. Hop, hop, hop. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze. Nisko. Pracuj porządnie. Dawaj. 4, 3, 2, 1. Mam nadzieję, że twoje tętno jest też wysokie. Tak jak moje. Dawaj. Hop. Przyciągamy. Hop, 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 hop. Zmiana. 9. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. W tempie trzymaj. 4, 3, 2. Luz. Ostatnie ćwiczenie tej rundy. 3, 2, 1. Mocno, mocno. Spinaj pośladek u góry. Oddychaj. Raz, dwa. Przy takim prostym ćwiczeniu. A tętno się utrzymuje. 156. Zaciskamy. Dawaj, dawaj. I luz. Pięknie, słuchajcie, druga tabata za nami, przed nami.
Trzecia tabata przed nami. Hop, robisz w takim tempie albo naprzemiennie. Drugie ćwiczenie, wracamy do deski i uwaga, przerzucamy nogę z boku, na bok, wracamy do klęku, uwaga, i trzymamy przez 20 sekund nogę u góry. Mocny brzuch, tak żebyś poczuła mocno pośladek. Wstajemy. 3, 2, 1. Dawaj, spróbuj najpierw wersję trudniejszą. Tempo normalnie zatyka. Jeszcze 5, 4, 3, 2, luz. Przygotuj się, ściągnij łopatki, przerzucaj nogę. Raz, wróć. Dwa, wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Daleko. Biodra są skierowane w dół do podłogi. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Od razu do klęku. Mocny brzuch. Ściągnij łopatki i u góry. Puls. Puls. Postaraj się, żeby biodro Ci nie uciekało w dół. Ściągnij mocno łopatki. Trzymaj. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Wyżej ta noga. Góra. Im wyżej nogę, tym mocniej poślad zapracuje. Go. Oddychaj. Raz, dwa. Skup się. Tylko 20 minut. Pamiętaj, wersja łatwiejsza. Ważne, żebyś robiła cały czas, żebyś nie przerwała. 3, 2, stop. Do deski. Uwaga. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Mocny brzuch. Daleko się skręcaj. Zobacz, gdzie są barki. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zostań w klęku. Uwaga, druga noga. Puls, puls. Specjalnie nie zmieniam. Zobacz, gdzie jest moje biodro. Nie uciekam w ten sposób, tylko trzymam u góry. Puls, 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 puls. Jeszcze 6 sekund. Wytrzymasz. I 3, 2, luz. Pięknie. Góra, uwaga. Lecimy. W tempie. Hop, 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 hop. Wydech.
Wydech, raz, wydech. Raz. Dyszka do końca. Dawaj. Wiem, że dasz radę. 5, 4, 3, 2. Luz. Słuchajcie, to jest mocne, mocne ćwiczenie. Możesz mieć zadyszkę. Lecimy. Hop, wróć. Biodro, biodro. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 4, 3, 2, 1. Klęk, lewa noga w górę. Go. Puls, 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 puls. Mocno. Wiem, że dasz radę. Słuchaj, nie poddawaj się. Jeszcze. Dyszka do końca. Wyżej noga. 5, 4, 3, 2, 1. Ostatnia seria. Nogi już są coraz cięższe. 3, 2, 1. Spróbuj. Spróbuj dociągnąć trudniejszą wersję. <clears throat> Jak nie, to przejdź, pamiętaj. Hop, ważne, żeby kolano kierować na zewnątrz, piętę podciągać w górę. 3, 2, 1. Super. Przygotuj się. Uwaga, trzymasz. Mocny brzuch. Jedziesz. Raz, dwa, trzy, cztery. Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydech. Wydech. 4, 3, 2, 1. Mówię Wam, że normalnie leję. Trzymaj kolano. Zobacz, gdzie jest kolano Twoje. Jeśli będzie gdzieś w połowie odległości między podłogą a biodrem, to nic Ci to nie da. 6, 5, 4, 3, 2, 1. I poszła trzecia tabata. Wstajemy. Przed nami ostatnia tabata. Pokazuję 3 ćwiczenia. Przeskok, nisko noga, dotknij, wypchnij pupę w tył, ściągnij łopatki. Przeskok, nisko. Masz dotykać dłonią do podłogi. To wymusi zejście w dół, ok?
Kolejna. Podpór wysoki. Przekładamy nogę. Hop. Pod brzuchem na zewnątrz. I ostatnie ćwiczenie. Kładziemy się, pulsujemy nogami do boku. Im mocniej, tym bardziej tutaj poczujecie nogi. Hop od wewnątrz i pośladek. To co? Ostatnia na maksa. 3, 2, 1. Lecisz. Raz, dwa, przysiad, przysiad, przysiad. <coughs> Właśnie nie wiem, kiedy to choróbsko się normalnie kończy, cały czas dusi. 5, 4, 3, pupa w tył! Luz. Pięknie. Przygotuj się. Uwaga, barki. Lecimy! Raz. Tutaj się nie spiesz. Ważne, żeby to ćwiczenie zrobić dobrze. Poczuj brzuch. Hop. Hop. Wróć. Hop. Wracamy. Hop. 4, 3, 2, 1. <clears throat> Pięknie. Połóż się. Podnieś pupę. Puls. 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 Pupa wyżej od maty. Palce stóp na siebie i pulsujesz. 6, 5, 4, 3, szerzej, 2, 1. Góra. Przygotuj się, lecimy. Go. Nisko, nisko. Hop, świetnie, słuchajcie. Bardzo dobra tabata. Tętno cały czas około 155, 160 dobija. Idealne spalanie. 4, 3, 2, 1. Uwaga, dodechy. Pamiętaj, mocny brzuch. Lecisz. Raz, dwa, trzy. Barki są nieruchomo. Biodro tak samo. Tylko stopa pracuje. Hop. Hop. Wróć. 5, 4, 3, 2, 1. Na plecy. Podnieś nogę. Puls, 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 puls. Podnieś tyłek. Mocno. Szeroko. Hop. Z każdym ruchem szerzej nogi. Puls, puls. Dawaj. 4, 3, 2, 1. Ugnij nogi. Połowa została, połowa, połowa. Nisko. Przysiad. Dotknij. I wydech, wydech, wydech. Jeszcze trochę, słuchajcie.
Pupa w tył. 4, 3, 2, 1. Normalnie gorąco. Go! Raz, wróć. Dwa, wracamy. Wróć. Hop, wracamy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze. 6, 5, 4, 3, 2, luz. Uwaga, nogi w górę. Puls, puls, puls. Świetnie. Mocno noga. Łapiemy tutaj oddech. Zbieramy siłę na ostatnie powtórzenie całej tabaty. Jeszcze 5, 4, 3, 2 i góra. Dynamicznie. Spinamy dupę, lecimy. Raz, tempo. Przeskakuj. Nisko. Hop, hop, hop. Zejdź niżej. Zrób przysiad. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Pięknie, 20 przeskoków. Poszło. <clears throat> I lecimy. Podpór, noga, hop, noga, wróć. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydech, hop, wydech. Nisko biodro, nie zostawiaj tyłka w górze. 4, 3, 2, luz. 170. Już czuć zmęczenie, słuchajcie. Puls. Więc jeśli masz ochotę, powtarzasz trening jeszcze raz. Wydech. Puls. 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 Świetnie. 5, 4, 3, 2, luz. Przyciągnij kolana. Brawo. Słuchajcie, to była naprawdę mocna, bardzo mocna tabata. Mam nadzieję, że wytrzymałaś tempo razem ze mną i jesteś tak samo padnięta jak ja. Do zobaczenia.